Gdybym był prezesem Rady Ministrów i otrzymał meldunek, że w przestrzeni powietrznej Polski jest samolot czy samoloty rosyjskie, to oczywiście próbowałbym, żeby polskie myśliwce przechwyciły te obiekty, a gdyby się nie udało, powiedziałbym, że trzeba strzelać. Mnie imponuje pan prezydent Trump, muszę panu powiedzieć. Amerykanie dają nic za darmo. Nasz przedstawiciel został wpuszczony w kanał, bo zakładam, że gdyby pan Bosacki wiedział, jaka jest prawda, to by nigdy tego zdjęcia nie wyciągnął. Sprawa reparacji jest zamknięta. Ostatecznie i definitywnie. Natomiast sprawa rozmaitych odszkodowań może być otwarta. Ta ideologia nacjonalizmu ukraińskiego, zbrodniczego, trzeba tu od razu dodać, zatacza coraz szersze kręgi i jest kręgosłupem ideowym także ukraińskiej młodzieży.
Słuchasz podcastu Raport Międzynarodowy
Zapraszają Witold Jurasz.
i Zbigniew Parafianowicz. Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy, a dzisiaj Państwa i naszym gościem jest pan premier Leszek Miller. Kłaniamy się pięknie.
Kłaniam się Państwu, kłaniam się Panom. Jestem bardzo rad, że mogę gościć u panów.
Tu jedno wyjaśnienie dla pana premiera i dla naszych słuchaczy. Zbigniew Parafianowicz ze względów rodzinnych jest zdalnie w Poznaniu. W którym roku pan, panie premierze, wstąpił do PZPR?
W 1969.
Oj, to już późno. To mi nie wyjdzie dowcip, bo ja chciałem powiedzieć, że premier Leszek Miller i tak jak w partii, tylko to chyba wcześniej, to nawet już za Gomułki chyba nie mówiono, była taka fraza uczeń i kontynuator dzieła Lenina.
O, nie, nie, to ja nie zasłużyłem aż na takie wyróżnienie.
To nie.
Ale gdyby pan wcześniej mi to opowiedział, to mógłbym oszukać i powiedzieć, że wstąpiłem w 45.
No nie, to byśmy nie uwierzyli, ale bo chciałem powiedzieć premier Leszek Miller, uczeń i kontynuator dzieła Romana Dmowskiego.
No, proszę pana, jeżeli chodzi o Dmowskiego, to niektóre jego myśli, pisma, przemyślenia są dla mnie do zaakceptowania, ale taki wybujały antysemityzm nie.
Mhm. Ale pan wie oczywiście, panie premierze, do czego ja piję, bo pan
Jeszcze nie wiem.
ostatnio tak dość mocno, twardo, antyukraińsko się wypowiada i tutaj jakoś tak widzę, jakieś takie pobrzmiewają endeckie echa u pana premiera.
Ja się nie wypowiadam antyukraińsko, tylko antybanderowsko, dlatego że ja widzę różnicę od dawna zresztą między polityką władz ukraińskich a reakcją dużej części społeczeństwa.
Mhm. Mhm.
Zresztą reprezentantów ukraińskiego społeczeństwa ja mam pod bokiem, dlatego że część mojej ukraińskiej rodziny jest w Polsce.
Mhm. Mhm.
No dobrze, ale jeżeli mówi pan o panu prezydencie Zełenskim ruska onuca, no to jest... Czy to nie było za mocno powiedziane?
Przepraszam, Witold, jeśli mogę tylko wtrącić się tutaj, bo muszę zaznaczyć, że ja też takiego określenia użyłem w ostatnim tekście w magazynie Dziennika Gazety Prawnej, także tutaj jakby pewna taka rezerwa tutaj, nie, jakby przynajmniej w moim przypadku, ale mam wrażenie też, ja nie będę tutaj, nie wchodzę w rolę egzegety pana premiera, ale tutaj bardziej chodzi o zachowanie jak ruska onuca niż przypisywanie komuś bycia sensu stricto ruską onucą.
Wyjął pan mi, panie redaktorze, tę myśl z głowy, a to jest w ogóle test na inteligencję, dlatego że to jest sarkazm, który trzeba właściwie odczytać.
Mhm.
I ponieważ w dyskursie publicznym w Polsce ta ruska onuca ma charakter pogardliwy i używa się go w stosunku do osób, które wprost lub pośrednio powielają rosyjską narrację propagandową albo działają w interesie Kremla, no to jeżeli pan prezydent Zełenski wyraża się pogardliwie o polskim potencjale obronnym, no to jest ruską onucą.
Mhm. A nie sądzi pan, bo pan powiedział o tym, że trzeba być inteligentnym, że ludzie, którzy, co się choćby zdarzyło wczoraj i w zasadzie zdarza się przynajmniej 2-3 razy w tygodniu ostatnio, którzy w taki czy inny sposób obrażają Ukraińców albo dochodzi do pobić, to są inteligentni ludzie. Bo ja tak się zastanawiam po prostu, czy to nie jest tak, że pana premiera słuchają różni ludzie. I wśród nich również ci, którzy no mają, że tak powiem, nieskomplikowany aparat umysłowy.
Ale pan wybaczy, ale ja nie mam na to wpływu, kto mnie słucha, a kto nie.
Hmm. No dobrze, a Władimira Putina jakby pan określił? No jeżeli trzymać się tego rodzaju poetyki.
Ja się spotykałem z Putinem kilkakrotnie, w tym również jako prezes Rady Ministrów co najmniej dwu albo trzykrotnie.
Mhm.
Raz u niego w gabinecie na Kremlu. Miałem okazję rozmawiać o różnych sprawach, ale ja nie wiem, jaki w tej chwili jest Putin, bo ja dawno nie miałem okazji z nim zamienić żadnego słowa.
Mhm.
Natomiast powiem panu o szczegółach mojej wizyty na Kremlu jako prezesa Rady Ministrów, gdzie różne rzeczy zahaczaliśmy, ale na przykład zdanie, które mi utkwiło w pamięci, było takie, że Putin powiedział do mnie: wiem, panie premierze, że pana celem jest wejście do Unii Europejskiej, I życzę panu powodzenia, dlatego że jak będziemy graniczyć z krajem unijnym, to będziemy mieli łatwiejszy dostęp do rynków unijnych, a bardzo nam na tym zależy. Natomiast jeżeli chodzi o NATO, to chciałem panu powiedzieć, że my nigdy nie zgodzimy się na żaden krok NATO bliżej rosyjskich granic. Jak wróciłem do Polski, to oczywiście w notatce to wszędzie przekazałem. No i myślę, że tu się nic nie zmieniło. On, jeżeli chodzi o Ukrainę, mówi, że oni nie mają nic przeciwko temu, żeby Ukraina wchodziła do Unii Europejskiej, ale od NATO wara.
No dobrze, ale ja to pytanie zadałem w innym celu. Zbyszku, zaraz oddam tobie głos, bo chodziło mi o to, że użył pan takiego wyrażenia, możemy, rozumiem, że to było ironiczne, no tym niemniej ostrego określenia na prezydenta Zełenskiego. Czy pan jest gotów równie ostro powiedzieć o Władimirze Putinie? No bo chyba zgodzimy się, że jest mordercą, prawda, a Zełenski nie. Że napadł na jakiś inny kraj, rozpętał wojnę, a Zełenski nie napadł, więc no skoro użył pan takiego twardego wyrażenia.
Proszę pana, nie zachęcam nikogo do używania takich słów, dlatego że po pierwsze, trzeba wtedy to rozciągnąć na różnych przywódców różnych państw, nie wyłączając Stanów Zjednoczonych, którzy toczyli wojny bardzo krwawe. Już nie chcę wymieniać Wietnamu, Korei i tak dalej, i tak dalej. A nikt nie mówi o prezydentach amerykańskich, że oni są krwawymi mordercami. To po pierwsze. A po drugie, trzeba będzie z Putinem usiąść do stołu, przy którym zostaną podpisane jakieś dokumenty rozejmowe.
No, z Zełenskim też.
No tak, no ale wie pan, ale jak pan sobie wyobraża siedzenie przy stole z mordercą i tak dalej, i tak dalej. Więc jak nie trzeba używać takich słów, to można je zastąpić innymi. Jeżeli pan chce, żebym powiedział, że to jest człowiek, który, nie wiem, bez zastanowienia wypowiedział wojnę, niepotrzebną wojnę, krwawą wojnę, proszę uprzejmie. Ale nie posuwajmy się za daleko, bo trzeba będzie z nim negocjować.
No dobrze, ale w stosunku do Zełenskiego pan się tak nie hamował.
No, ale o co panu chodzi? Przecież ja nie powiedziałem, że Zełenski jest mordercą.
No nie, tylko powiedział pan, że z ruską onucą i tak w tej proporcji.
No ale to, wie pan, to dziś...
No jakby myślałem, że pan powie kawał łobuza na przykład.
<laughs> Nie no, przecież już mówiłem panu, co to znaczy ruska onuca, no. W polskiej niestety takiej poprawności politycznej, zwłaszcza lansowanej przez pewne grupy publicystów i polityków, ruska onuca to jest ktoś, kto pogardliwie wypowiada się o Polsce, a zwłaszcza o potencjale obronnym. No to jeżeli pan Zełenski używa takich sformułowań, no to trzeba użyć to sformułowanie, które w Polsce się przyjęło. Zresztą pan redaktor wspominał o tym przed chwilą.
Zbyszku?
Tak, no ja chciałem zapytać pana premiera w zasadzie, jak jesteśmy już przy wątkach ruskich onuc Zełenskiego i przepisów, które zostały ostatnio zawetowane przez prezydenta Karola Nawrockiego, bo znany jest pan ze swojego sceptycyzmu, jeśli chodzi o ideologię określaną mianem banderyzmu. Jak pan widzi możliwość i czy widzi pan w ogóle możliwość uregulowania kwestii zakazu promowania banderyzmu? Czy to jest realne? Jakiego typu przepisy mogłyby zostać przyjęte, jeśli mogłyby zostać przyjęte w tej dziedzinie, żeby po prostu promocję tego typu ideologii ograniczyć?
To jest bardzo trudny temat rzeczywiście, dlatego że banderyzm, albo jak ktoś woli, ukraiński nacjonalizm, który spowodował czystki etniczne, dlatego że przecież, jak wszyscy wiemy, celem tych ideologów nacjonalistycznych było zbudowanie czystej Ukrainy, gdzie są tylko Ukraińcy i koniec. Więc jednych trzeba było wypłoszyć, jednych pozabijać, innych zarżnąć, tak jak Polaków. I o ile ten nacjonalizm zbrodniczy na Ukrainie rozkwita, a takim przełomowym chyba punktem to był Majdan, to na przykład w Niemczech został oficjalnie potępiony i trudno się spodziewać, że pan zobaczy jakiś pomnik czy jakąś tablicę z nazwiskami ludzi, którzy się kojarzą jako po prostu zbrodniarze. Natomiast na Ukrainie mamy tych przykładów mnóstwo. I to mnie niepokoi i uważam, że błędem polskich władz jest przechodzenie nad tym do porządku dziennego. To znaczy zdarzały się takie przykłady, jak na przykład Jarosław Kaczyński, czy były minister spraw zagranicznych, którzy mówili Ukraińcom wprost: wy z Banderą do Unii Europejskiej nie wejdziecie. Tylko że to są odosobnione przypadki. A to jest bardzo poważny problem, dlatego że ta ideologia nacjonalizmu ukraińskiego, zbrodniczego, trzeba tu od razu dodać, ona zatacza coraz szersze kręgi i jest kręgosłupem ideowym także ukraińskiej młodzieży. Jak z tym walczyć? Proszę pana, no trzeba powiedzieć wyraźnie, że jak ktoś prezentuje symbolikę te słynne już czerwono-czarne flagi, jakieś hasła, no to będzie ponosił konsekwencje, w tym również karne. To nie jest nic nowego, dlatego że Ukraińcy przyjęli bardzo podobne przepisy już dawno. Na przykład każdy, kto wyraża się negatywnie czy pogardliwie o UPA, OUN czy o tych ludziach, którzy to symbolizują, może podlegać karze więzienia. Uważam, że w Polsce nie trzeba tak daleko iść, ale ja jestem za tym, żeby to zrobić. Dlatego, że ja na przykład dostrzegam duże podobieństwa między niemieckim nacjonalizmem, czyli nazizmem, i banderowskim nacjonalizmem. W Niemczech chodziło o czystki etniczne i zbudowanie czystego rasowo państwa, a na Ukrainie również chodziło o czystki etniczne i zbudowanie czystego rasowo państwa, czy narodowościowego bardziej.
A skąd się bierze, panie premierze, ta nasza nieumiejętność twardej rozmowy ze stroną ukraińską na ten temat? Bo ja co do banderyzmu akurat podzielam pańską opinię, będąc równocześnie jednoznacznie proukraiński.
Ja też jestem proukraiński. W tym znaczeniu, o którym mówiłem, że nie akceptuję polityki władz, natomiast akceptuję aspiracje społeczeństwa ukraińskiego.
I w sprawie wojny jest pan po stronie Ukrainy.
Oczywiście, dlatego że Putin, jeżeli mam mieć pretensje do Putina, to to, że rozpoczął tą wojnę. Dlatego, że zakładam, że gdyby tej wojny nie było, to Europa i Polska być może miałaby zupełnie inny stosunek do banderyzmu ukraińskiego. Bo w 2010 roku, o ile dobrze pamiętam, nawet Parlament Europejski podjął rezolucję, w której sprzeciwia się ustanowieniu przez ówczesnego prezydenta Juszczenkę Bandery jako bohaterem narodowym.
No dobrze, a w Gazecie Wyborczej w tydzień temu pojawił się artykuł, pewien akapit nawet mi osobiście poświęcił autor i napisał, że hoduje chochoła banderyzmu. No w ogóle jestem strasznie antyukraiński. To było zabawne, bo mniej więcej tego samego dnia z drugiej strony skrajnie prawicowej przeczytałem jakieś groźby pod swoim adresem jako dla banderowca. No, Gazeta Wyborcza by się z panem nie zgodziła.
Oczywiście, że nie, ale to nie jest moje zmartwienie. Tym bardziej, że w Polsce nie brakuje publicystów, polityków, którzy za wszelką cenę próbują rozmyć odpowiedzialność i za Wołyń, i za okropne wynaturzenia. I teraz nie dostrzegają niebezpieczeństwa płynącego z tych wszystkich aktów uczczenia morderców wręcz uważają, że obowiązkiem ich jest takie no, maskowanie tego wszystkiego.
To
Otóż ja uważam, że naszym obowiązkiem jest coś innego. Pokazywanie tego i bicie na alarm.
Zbyszku, już sekundeczkę, zaraz tobie daję głos, ale chciałem spytać, jak pan mówi, niektórzy publicyści, niektóre postaci życia publicznego, to ma pan na myśli Pawła Kowala? Bo ostatnio się pan o nim tak wypowiadał, jakby łączyła panów nawet już nie szorstka przyjaźń, ale szorstka niechęć.
Proszę pana, jeżeli już pan mówi o Kowalu, to pozwoli pan, że załatwi tu pewną prywatę. Dowiedziałem się, że pan Kowal chodzi po mediach i opowiada, że ja się boję z nim spotkać. I że on ma nade mną wynikającą stąd przewagę intelektualną. Otóż ja chciałem wyjaśnić, że jako były premier spotykam się z premierami i byłymi premierami, albo z dziennikarzami na zasadzie 1 na 1, tak jak tutaj. Więc jak pan Kowal zostanie premierem, to ja się chętnie z nim spotkam i będę niecierpliwie oczekiwał, kiedy to się wreszcie stanie. Może być zresztą premierem Ukrainy, niekoniecznie Polski.
Zbyszku.
To ja tylko dodam, bo w jednym z wywiadów w Radiu Z określił pan Pawła Kowala mianem przedstawiciela takiej ekspozytury interesów ukraińskich w Polsce. Na jakiej podstawie formułuje pan taki sąd? Można oczywiście o Pawle Kowalu powiedzieć bardzo wiele, no ale jest mimo wszystko kontynuatorem polityki, która doprowadziła do odmrożenia ekshumacji. To może nie jest przełom, ale jednak sporo w relacjach polsko-ukraińskich. Dlaczego pan uważa go za kogoś, kto tutaj jest jakby ekspozyturą interesów ukraińskich?
Proszę pana, z różnych powodów, ale także z tych, o czym jeszcze do tej pory nie mówiliśmy, że on, nie mówiąc tego wprost, ale snując rozmaite rozważania na temat konieczności pomocy dla Ukraińców, właściwie on już nie mówi o pomocy, zaprotestował, że to nie jest przecież żadna pomoc dla Ukraińców. Nasz olbrzymi wysiłek finansowy i inny nawet w oczach Kowala nie jest żadną pomocą. Otóż on byłby bardzo rad, gdybyśmy włączyli się zbrojnie do wojny na Ukrainie z Rosją. Nie wiem, czy panowie oglądali wywiad byłego prezydenta Andrzeja Dudy z Bogdanem Rymanowskim. I w pewnym momencie Rymanowski zapytał Dudę o okoliczności upadku tej rakiety w Przewodowie, która zabiła dwóch Polaków. Do dzisiaj zresztą nikt ich nie przeprosił i Ukraińcy jak mogą utrudniają śledztwo w tej sprawie. Otóż Duda powiedział rzecz bardzo przejmującą. Powiedział, że zadzwonił do niego prezydent Zełenski i powiedział mu, żeby nie badając tego incydentu, od razu Duda powiedział, że to jest rosyjska rakieta wystrzelona przez Rosjan. Bo to jemu jest potrzebne do przekonywania Zachodu, że Zachód się powinien zaangażować znacznie silniej niż do tej pory. Czyli namawiał naszego prezydenta do ewidentnie politycznego kłamstwa. Ja bardzo żałuję, że Duda dopiero teraz o tym mówi, a nie wtedy, kiedy to się działo. Ale ja widzę, że Zełenski ma dwa cele.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio.